No a powiedz facetowi jakiemuś, że jest, nie wiem, ogórkiem, brokułem albo innym ziemniakiem. No przecież albo cię wyśmieje co najmniej, albo się obrazi. No i jeszcze klepsydra. Klepsydra to mi się z pogrzebem kojarzy. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku filmu z cyklu Instagram Pyta i dziś będą pytania dotyczące pracy osobistej stylistki. Zapraszam. Ci wszyscy, którzy oglądacie mnie na bieżąco, pewnie już to wszystko wiecie, ale pozwólcie, że dla tych, którzy są tu być może pierwszy raz, powiem co nieco o tym, od czego zaczynałam. Mam na imię Aneta i pracuję jako osobista stylistka, ale nie tylko. Zaczynałam od bloga w 2012 roku, o ile dobrze pamiętam. Link do bloga zostawię Wam w opisie pod filmem, jeżeli chcecie sobie zajrzeć, co tam się działo, a działo się. Kiedyś, kiedy właśnie ja zaczęłam blogować, najważniejsze w pokazywaniu stylizacji na blogu było to, żeby one były jakieś udziwnione. Wiecie, taka zwykła, najzwyklejsza, prosta stylizacja, no to jak to? No to jestem blogerem, nie? Przecież muszę coś pokazać szalonego, innego, wymyślnego. Także tam naprawdę różne kwiatki się działy. Ale powiem Wam, że dzięki temu ja bardzo wiele przerobiłam, bardzo dużo stylizacji nawymyślałam, łączyłam dużo wzorów, kolorów, krojów, fasonów, ubrań ze sobą, których być może na co dzień w tej chwili bym nie połączyła, chociaż wydaje mi się, że u mnie nie było aż tak źle, może było kilka w top, ale nie jakoś dużo. Natomiast bardzo mnie to dużo nauczyło, bo ja chciałam wymyślać, wymyślać coraz to nowe, te stylizacje coraz bardziej udziwnione i wiecie, i próbowanie tych wszystkich połączeń dało mi bardzo wiele. Ale wtedy w ogóle zupełnie nie myślałam o tym, żeby pójść w stronę pomagania innym w ubiorze, pójść w stronę właśnie bycia osobistą stylistką. Zresztą wtedy chyba to było, teraz mamy 2019, no to widzicie, 7 lat temu to osobiste stylistki dopiero wtedy wchodziły na polski rynek. No może parę lat wcześniej. Dobra, i teraz tak. Z bloga przerzuciłam się na YouTube. Na początku było tak, że pierwsze jakieś odcinki na YouTubie nagrywałam sobie dla zabawy, żeby były urozmaiceniem, dodatkiem do bloga. Potem z czasem zobaczyłam, że dużo ludzi woli jednak mnie oglądać niż czytać to, co mam do powiedzenia. A pisałam dosyć dużo, bo skończyłam dziennikarstwo, więc też blog był dla mnie takim jakby miejscem, w którym mogłam się wyżyć twórczo, jeśli chodzi o moją duszę dziennikarską, a stylizacje, zdjęcia były wtedy dodatkiem do moich tekstów. Potem z czasem to tekst stał się dodatkiem i to takim dosyć kiepskim, bo trochę zniechęciło mnie to, że mało ludzi czyta. W komentarzach było widać, że czytają 3-4 osoby, a reszta tylko ogląda zdjęcia i pisze: o, ale ładnie, ale fajnie, ale super stylowa.
Także no, po roku czy dwóch czytania takich komentarzy, kiedy ja pisałam wypociny naprawdę długie, długie i myślę, że całkiem fajnie pisałam, zresztą wiele z Was mi to mówiło, że tak nieskromnie powiem. No ale no kurde, ja byłam po dziennikarstwie, miałam naprawdę do tego dryg i bardzo to lubiłam, więc co będę tutaj jakoś fałszywie skromna. Natomiast tak, później ta wena przepadła przez to, że właśnie widziałam, że ludzie nie czytają, ja też może już trochę się wypaliłam i zaczęłam bardziej stawiać na tę stylizację. Zaczęłam przerzucać się na YouTube. Próbowałam, kombinowałam, głównie na początku to były jakieś hole zakupowe, ale w tych holach również pokazywałam stylizację i tych osób przybywało, przybywało, może małymi krokami, bo ja w tej chwili już na YouTubie jestem parę ładnych lat, a tych obserwatorów, subskrybentów nie mam jakoś mega, mega dużo, bo w tej chwili to jest coś koło 23, 4, 5 tysięcy, nawet nie wiem, bo sprawdzałam ostatnio ze 2 tygodnie temu, a to stale jakoś tam sukcesywnie rośnie. I tak, owszem, dla mnie to jest ogrom, ale patrząc na inne kanały, te kanały o wiele szybciej się rozwijają. Ja też trochę wiem dlaczego, ale to nie o tym dzisiaj jest ten film. No i tak, i chyba w 2007, tak mi się wydaje, po kilku filmach jakichś ze stylizacjami, zaczęły mi pisać dziewczyny, że ej kurczę, ale zajebiście, ty to powinnaś zostać osobistą stylistką. I ja tak haha, hi, hi, haha, hi, hi, no gdzie tam ja tu mam pracę, ja tu mam firmę, to No ale tak słuchajcie, raz, drugi, piąty, dziesiąty taki komentarz, myślę sobie, cholera, no może i faktycznie coś w tym jest. I pod koniec 2007 roku, dobrze ja mówię, przed samymi świętami, w grudniu 2007 roku odbyłam kurs online u Zosi, Zofia Stylistka, możecie ją znać z YouTube'a, z kanału na YouTube. I ten kurs, bo Zosia wtedy była w ciąży, już nie przyjmowała kursantek osobiście, tylko powiedziała, że jeśli zależy mi na czasie, a wtedy mi bardzo zależało, bo chciałam zacząć od początku 2018 roku, że jeśli zależy mi na czasie, to możemy przeprowadzić taki kurs online. I oczywiście pierwsze pytanie Zosi było, czego tak jakby wymagam od tego kursu, czego oczekuję, co jest dla mnie najważniejsze, czego bym się chciała nauczyć. A ja tak w sumie powiedziałam, że wiesz co, nie wiem, czy czegokolwiek bym się <laughs> chciała nauczyć, bo mam wrażenie, że już dosyć dużo wiem, jeśli chodzi o modę damską, bo też przyznam, że nic nie wiem o stylizowaniu mężczyzn wtedy.
Tylko chciałam sobie po prostu tę wiedzę teoretyczną usystematyzować. No i faktycznie przez te 8 godzin Zosia mi tam wszystko tłumaczyła, wykładała, ja wszystko notowałam. No i po tym kursie, tak jak mówię, tam święta, Sylwester, Nowy Rok, bla, bla, bla. No i miałam już zaczynać. Ale słuchajcie, jak ja to mówię często Wam, moim stałym widzom, mnie nie wolno jest niczego w życiu planować. Bo jak ja sobie coś zaplanuję, to życie mi tak wszystko wywali do góry nogami i mi taki scenariusz inny napisze, że w ogóle nie ma szans, żebym ja to zrealizowała. No i faktycznie rok 2008 był chyba najgorszym rokiem, albo jednym z najgorszych w moim życiu. Wydarzyło się tyle nieprzyjemnych sytuacji. Miałam mnóstwo pogrzebów, jakichś poważnych chorób bliskich osób. Te wszystkie rzeczy mnie tak zdołowały. Było, no nie chcę też Wam opowiadać o moich prywatnych sprawach, natomiast było dużo kryzysów i prywatnych, i trochę też zawodowych tutaj w firmie mojej, o której za chwilę też jeszcze Wam parę słów powiem. Że po prostu mnie to wszystko tak zdołowało, tak przybiło, tak zniechęciło, że ja w ogóle zapomniałam o stylistkowaniu, że tak się wyrażę. Po prostu wszystko mi się posypało na łeb, na szyję i tak naprawdę ja dopiero chyba koło lipca, sierpnia 2018 zaczęłam w miarę jakoś funkcjonować, wracać do żywych i od nowa jakoś powoli myśleć o tym, że może by tak zostać osobistą stylistką. No i co? Pomyślałam, że warto by było zrobić stronę internetową, więc zaczęłam przeglądać strony innych stylistek, żeby zobaczyć, co na tej stronie warto umieścić. Zaczęłam się zastanawiać nad nazwą, nad logo, nad takimi wszystkimi tymi technicznymi rzeczami. No i pierwsze, co zrobiłam, to zmieniłam sobie nazwę w mediach społecznościowych z tej nazwy, którą miałam na blogu, na nową ANETTE stylistka, z tym, że chciałam właśnie bardzo, żeby zostało to ANETTE, bo jednak dużo osób mnie już po tym moim ANETTE kojarzyło w internecie. No i w międzyczasie, zanim jeszcze cokolwiek wymyśliłam a propos strony, której do dziś jeszcze nie ma, ale też o tym zaraz Wam powiem, zaczęłam wyciągać na zakupy rodzinę, znajomych, koleżanki, przyjaciółki i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, tak od słowa do słowa, koleżanka powiedziała koleżance, powiedziała mamie, mama powiedziała swojej koleżance, ta koleżanka powiedziała swojej siostrze i tak wiecie, poczta pantoflowa się rozeszła i tak naprawdę ja miałam klientki początkowo za darmo, głównie, bo się chciałam nauczyć, takie pozainternetowe. I takich najwięcej do dzisiaj mam. Tutaj zaraz jeszcze jest pytanie, właśnie, bo ja miałam odpowiadać na pytania, a gadam, ale to wiecie co, te pytania są takie, że właściwie z nich <laughs> na podstawie tych pytań wyjdzie cała ta moja historia. Bo tutaj jest pytanie właśnie, jak zostałaś stylistką, no więc opowiadam.
I na przykład jest pytanie, czy zdarzają Ci się klientki, które dotarły do Ciebie przez YouTube.